Witam Was ciepło i serdecznie w tym niedzielnym czytaniu. Dziś temat, czego nie zamiatać pod dywan. I już na samym początku, kiedy przyszedł właśnie do mnie ten pomysł na to czytanie, myślałam, że będzie to coś bardzo takiego mocnego, takiego ważnego, wiecie, taki punkt milowy w życiu, jakaś może nawet trauma, jakieś wydarzenie, które zakotwiczyło się gdzieś tam w podświadomości może albo w świadomości, ale nie chcemy tego dotykać i teraz jest czas na to, żeby wreszcie to odgrzebać, zmierzyć się z tym cieniem i zrobić porządek. Ale powiem Wam, że przyszła do mnie dzisiaj jeszcze jedna myśl, nie taka tragiczna i ciemna i łaj, tylko łzy i płacz i zgrzytanie zębów. Nie, bo okazuje się, że mamy taką tendencję, jak już wyjdziemy na tego czarnego konia, że nie mamy ochoty widzieć, że jest również biały koń, że jest radość, szczęście, że są piękne wspomnienia, że tak naprawdę wcale nie musimy siedzieć w gnoju i w bagnie, a możemy w momentach, kiedy jest nam źle, smutno i byle jak, właśnie te piękne rzeczy przywoływać i nimi powodować, że podnosimy swoje wibracje, że wychodzimy z tego beznadziejnego dołka. Bo władować się w niego jest łatwo, a wyjść jest już o wiele trudniej. Czasami jest to właśnie potknięcie, życiowe potknięcie. Czasami ktoś popchnie, a czasami człowiek, myśląc, że zawsze będzie mu się udawało, właśnie pakuje się w jakieś problemy. No i co wtedy? No i właśnie wtedy tą pierwszą, może taką pomocą, samopomocą dla siebie samych może być właśnie przywoływanie wszystkiego tego, co było dobre, skupianie się na pięknym, wspominanie również tych fajnych chwil, docenianie siebie, a nie tylko dołowanie, biczowanie i stawianie sobie ujemnych punktów, tych życiowych ujemnych punktów.
Jest też jeszcze inna metoda. Metoda, powiedziałabym, że tylko dla wytrwałych, dla tych, którzy na bieżąco potrafią stanąć z problemem twarzą w twarz i nawet jeżeli miałoby to oznaczać, że czasami trzeba poddać się połajance, tak, są odważni i skorzy do tego, żeby właśnie z tą prawdą stanąć prosto w oczy. I właśnie te trzy talie, tak mi się wydaje, będą idealnie pasowały do różnych sytuacji. Ale nie zastanawiajcie się nad tym dłużej, co powiedziałam przy wyborze talii, tylko spróbujcie sami. Tak, od razu na pierwszy rzut oka pójść za tym, co jest dla Was pociągające, co uważacie, że przyniesie Wam odpowiedź, radę, a może po prostu tą chwilę refleksji. I wcale nie jest powiedziane, że talia, która jest kolorowa, będzie nam tutaj pierdziała tęczą. Wcale tak nie musi być. Okej, dobra. Lecimy z tym wszystkim, co tutaj mamy do powiedzenia. 1, 2 i 3, jak zwykle. No i co? No i zapraszamy jedyneczki. Witam Cię, droga jedynko. A tak w ogóle to nie powiedziałam właśnie we wstępie, że dzięki, że jesteście po prostu. Okej. Miejmy tą kurtuazję już za sobą i przejdźmy do meritum. Dla Ciebie, czego nie powinnaś, nie powinieneś zamiatać pod dywan, to Twoja postawa z przeszłości. Kiedyś może brak było właśnie odwagi na to, żeby wypowiedzieć słowa, żeby mieć tą otwartą postawę do kogoś. I tylko właśnie na słowach się to wszystko jakoś skończyło, a potem człowiek się nastroszył i stwierdził, że jak nie ma czynów, są tylko słowa, w takim razie już nie chcę mieć z tym więcej nic do czynienia i będę właśnie stawał okoniem do tej całej sytuacji, do osoby, do zdarzenia. Nie. Jednym słowem, postawa na ogólnie mocne, zdecydowane nie. I to nieprzepracowane powiedzenie czegoś ciągle się za tobą ciągnie. Ciągle uważasz, że coś nie do końca zostało jakby również i przegadane, ale też przerobione, przepracowane. Brak było tego wykończenia. Owszem, coś się zaczęło, owszem, właśnie to słowo poszło w eter, ale nie było tej kropki nad i. I okazuje się, że żeby wyjść z tego impasu, takiego zawieszenia jakby w galarecie życiowej, trzeba wykazać się odwagą. Trzeba umieć mieć tą odwagę do tego, żeby z tym, co w środku człowiek ma, co czuje, co go przepełnia, pójść do innych. Nawet jeżeli miałoby to oznaczać, że propozycja, że to słowo, że właśnie to wypowiedziane słowo nie zyska aprobaty, nie będzie miało, nie trafi na dobry grunt, nie będzie dalszego ciągu, nie będzie czegoś tam, czego uważacie, że w waszym życiu zabrakło i co uważacie, że jest planem doskonałym na resztę właśnie waszego żywota. Bo tutaj ważne jest jeszcze coś innego. Nie tylko moja postawa, nie tylko postawa drugiej strony, ale jeszcze inni. Tu są osoby trzecie. Tu jest ktoś, kto w wyniku całego tego zamieszania może również teraz ponosić skutki tego niedopowiedzenia, tego wszystkiego, co nie zostało jakby z jednej strony powiedziane, ciągle to powtarzam, ale tak, czasami pewne rzeczy trzeba powiedzieć, a czasami pewne rzeczy trzeba po prostu dokończyć. I tutaj tego nie ma, tutaj to jakby nie może być wyniesione do takiej rzeczywistości, że wreszcie to się zadziało. Ale jeżeli nawet nie będziecie mieć tej odwagi, żeby pójść do kogoś, żeby z jakąś sytuacją, zdarzeniem, emocją stanąć właśnie twarzą w twarz i coś zostanie jakby w tych przedbiegach, to powiem Wam, że Cisza wszystkiego nie rozwiąże. To niedopowiedzenie może uderzyć rykoszetem w innych. Tak więc nawet jeżeli trzeba będzie się z czymś mocno zmierzyć, to jednak namawiam Was do tego, żeby ten krok wykonać. Nawet jeżeli wydaje się na pierwszy rzut oka, że jest bez sensu, że ta cała odwaga pójdzie jak para w gwizdek i człowiek będzie tracił swoje największe aspiracje, uczucia, swoją delikatność, a może miłość własną dla czegoś, dla kogoś bez sensu. Wcale tak nie jest, bo wy wreszcie będziecie umieli stanąć ze sobą w tym wielkim takim zmożeniu się właśnie ze sobą. Nie chcę tutaj używać słowa walki, ale wypowiedzenie pewnych rzeczy, stanięcie z pewnymi sytuacjami jest wielką walką, tak, wewnętrzną walką. Również mówienie o tym, co się czuje, co się myśli, jak kogoś się odbiera, jest czasami wielkim przejściem, przejściem tej wielkiej blokady. A potem jeszcze zostaje druga sprawa, czy już po fakcie umiem przyjąć postawę tej drugiej strony. Ale to już jest kompletnie inna bajka, bo to jest sprawa bieżąca. I tutaj należałoby już spojrzeć na to trochę z innej strony. Natomiast jak to mówią, jeżeli się czegoś nie zrobi, no to się żałuje, że się czegoś nie zrobiło. Czasami warto się skupić i warto się zaangażować, żeby nie żałować, że się czegoś nie zrobiło, nie powiedziało, nie dokończyło. No i tyle, słuchajcie, dla Was, drogie jedynki. Piszcie, jak to u Was wygląda. No i teraz zapraszam Was, drogie dwójki.
Witam Was, drogie dwójeczki. Czego nie zamiatać pod dywan? Jest tu sytuacja z przeszłości. Coś, co kompletnie Was wybiło z rytmu Waszego codziennego dnia. Bo byliście raczej skondensowani na tym, żeby w Waszym życiu po prostu było dobrze, żeby nie było problemów, żeby dbać o swój własny interes, żeby było ciepło, wygodnie i najlepiej, żeby się nic nie zmieniało. A tutaj przyszła informacja, przyszedł wpływ z zewnątrz, który to wszystko wywrócił do góry nogami. Mogliście się czegoś dowiedzieć, mógł ktoś Wam powiedzieć coś, ale to tylko było wyznanie, to tylko była informacja. To była krótka, aczkolwiek bardzo rzeczowa rzecz, tak, bardziej sytuacja, która spowodowała, że to środowisko zewnętrzne, ta osoba, to zdarzenie bardzo mocno wpłynęło na Twoje poczucie bezpieczeństwa, na Twoją stabilizację. A tak naprawdę uderzyło w Twój plan, który miałaś lub miałeś na resztę życia. Bo myśląc tylko i wyłącznie o sobie, nie zauważyliście, że są właśnie te wpływy środowiska zewnętrznego. To tak mówię delikatnie, bo to znaczy, że są nie tylko wiatr, chmury, deszcz, ale również ludzie, uczucia, zdarzenia, sytuacje, które mkną koło nas, a my nie widzimy tego, że to chce, żebyśmy w jakiś sposób do tego wszystkiego się ustosunkowali, żebyśmy jakąś postawę przyjęli. Tutaj ta postawa była raczej na nie. Tutaj silna obrona swojego grajdołka, swojego miejsca i tego, żeby mi w życiu było tak, jak było dotychczas. Bez względu na to, czy to naprawdę jest szczyt komfortu i luksusu, czy tylko po prostu to jest moje obsikane miejsce i nie chcę, żeby ktokolwiek wtryniał się do porządku, jaki tu już mam. Czy to w rodzinie, czy w pracy, czy to po prostu w moim życiu. I o cóż tu chodzi? Chodzi o to, żeby właśnie te chwilowe Sytuacje, które działały wokół na nas, na was, nie były przyczynkiem do tego, żeby resztę życia stracić na wymyślanie scenariuszy, co by było, gdyby i co się może stać, bo ktoś coś powiedział, bo ktoś coś zabodźcował, bo ktoś coś sprowokował, a może po prostu wsadził ten przysłowiowy kij w mrowisko specjalnie, żeby zburzyć ten porządek, żeby tą sytuację, którą mieliście, zdestabilizować. Właśnie, ale czy za tą informacją poszedł czyn? Czy braliście wówczas pod uwagę to, czy to jest tylko plotka, czy to jest tylko pomówienie, czy to jest właśnie ten kij w wasze szprychy rowerowe, rowerowe życia, takiego pędu życiowego? Bo nawet jeżeli był to jakiś pomysł, ten pomysł, nawet jeżeli był ognisty, był bardzo mocno przywiązujący, to był to tylko pomysł. Nie było tutaj działania, nie było czynu, nie było tej kropki nad i, która by powiedziała, że rzecz się dokonała. Jeżeli nawet pewna sytuacja już jakby bodźcowała w którymś kierunku, to to się zawsze może zdarzyć, bo ktoś coś może powiedzieć, ktoś może kogoś znaleźć, ktoś na kogoś może spojrzeć, ktoś może chlapnąć coś językiem, a wręcz przeciwnie, może też powodować, że w jego towarzystwie, w jej obecności będzie się człowiek czuł jak w siódmym niebie. Ale to jest tylko ten pierwszy krok, to spojrzenie, to słowo, za którym jeszcze nic nie ma większego, nic się nie zadziewa. Natomiast was ta postawa na nie już się ugruntowała, już działało, ale nie pod takim bodźcem, że dobra, wyjaśnimy sprawę i zobaczymy, jak to jest. Zobaczmy, czy ten faktycznie wróg, czy ta sytuacja naprawdę mi zagraża. Tu jest raczej takie postawienie się właśnie po tej drugiej stronie. Ja muszę bronić swojego miejsca. Ja czuję się osobą zagrożoną. I tak to zagrożenie się zakotwiczyło, że stało się lękiem, strachem i ogarnęło wasze noce i dni, kiedy nie macie zajęcia takiego non-stop, takiego, które odmóżdża albo które powoduje, że myśli same zaczynają napływać do głowy, przychodzi refleksja, przychodzi chwila zadumy. A tutaj powiem Wam, że tak naprawdę rozwiązaniem z tego wszystkiego, z tej matni jest wyjście do mety, przejście do mety, przejrzenie tej całej gry, jak ona naprawdę wyglądała i wygląda, i stanięcie ponad. Zauważenie, że tak naprawdę teren boju był i jest ograniczony. Nie wpływa to ani na Twoje życie, nie destabilizuje Twojego bezpieczeństwa, nie dysharmonizuje Twojej materii, ani też nie dotyka Cię fizycznie. Tak więc ta gra, bo to była gra, ta gra, którą by porównać do wielkiej partii szachów, jest tylko grą. Zawsze można ją złożyć, pionki włożyć do środka, a całą szachownicę odłożyć właśnie do przeszłości, bo tam jest jej miejsce. I tylko z jakichś swoich powodów, ciężko teraz powiedzieć dlaczego, chcecie być ofiarami swojego spostrzeżenia albo tej informacji, która do Was przyszła. Chcecie być tymi ofiarami losu. Chcecie się <laughs> nad sobą użalać albo chcecie za wszelką cenę zwrócić na siebie uwagę. A to nie chyba o to chodzi w tym całym zamieszaniu. Ale to już temat na inne czytanie. Trzymam za Was kciuki, żebyście umieli tą szachownicę i wszystkie pionki poskładać i włożyć tam, gdzie jest jej miejsce. Do szafy, szuflady albo po prostu, jak mówiłam wcześniej, do przeszłości. No i tyle. Dzięki, że byliście ze mną. Piszcie. Piszcie, jak to u Was wygląda. No i teraz zapraszam trójeczki.
Witam Was przy tym czytaniu. Okej, do tematu. Problemem tutaj może być rzecz, która zdarzyła się jakiś czas temu. Może na wyjeździe, a może po prostu poniosło Was. Poniosło Was, bo chcieliście złączyć coś, co jest niezłączalne. Możliwe, że osoby, które brały w tej sytuacji udział, już dawno miały uregulowane swoje życie, życie uczuciowe i właśnie teraz, właśnie w momencie, kiedy postanowiliście wziąć sprawy w swoje ręce, po prostu za dużo było ognia, po prostu za dużo było chęci postawienia również na swoim, ale też pójścia za takim zewem sytuacji, czy po prostu tym, co w ówczesnej chwili wydawało Wam się wielką odwagą, że wreszcie mogę zrobić to, co czuję, co chcę, co jest dla mnie w tym momencie ważne. Tyle tylko, że w rezultacie był to wybryk. Była to jedna, może kilka sytuacji, kilka zdarzeń, które nie miały dalszego ciągu, które skończyły właśnie się na tej odwadze, na tym uniesieniu, poniesieniu, chęci przeżycia czegoś. To mogło być niesamowicie mocne, natomiast nie było deklaracji, nie było decyzji, co zrobić dalej. I teraz gdzieś Was tam w głębi to męczy. To jakby nie może wyjść z Waszej świadomości, że coś takiego się zdarzyło. Ale też może być tak, że to do Was przyszła taka informacja, że ktoś właśnie Wam najbliższy właśnie w ten sposób się zachował. I siedzi to tą drzazgą, tą wielką drzazgą i wyjść nie może. A jedyną możliwością, która przychodzi mi tutaj z tych kart na myśl również, jest wybaczenie. Tak po prostu, z serca.
Wybaczenie sobie, wybaczenie tej drugiej strony, tej drugiej stronie tego, co się zdarzyło, bo tak naprawdę nie da się cofnąć tego, co było. Da się tylko wpłynąć na to, co zrobię, co sama, sam postanowię i w którym kierunku pójdę. Jeżeli chcecie tkwić właśnie w tym czymś, co było, no to będziecie właśnie dalej przytrzymani przez tą zadrę, może przez wyrzut sumienia, może przez myślenie o sobie, że jest się człowiekiem nieakuratnym, nie takim, jakim wyobraża się człowiek, że jest właśnie dobrym, doskonałym czy po prostu pasującym. A jest się właśnie kimś, dla kogo można mieć alternatywę, że jest się właśnie tylko tym przystankiem, tym momentem, a tak naprawdę to nigdy nie wiadomo, czy łaska pańska na pstrym koniu nie jeździ i może jutro znowu się coś takiego zdarzy. Brak zaufania. Tu jest wielki brak zaufania do siebie i do drugiej strony. Bo nawet jeżeli poznaliście tą sytuację tak mocno od podszewki, tak do końca trzewi, to już wiecie, co jest w życiu ważne, co jest w życiu wartościowe. Może właśnie to było po to, żeby umieć przewartościować to, co dotychczas wami kierowało. Bo przedtem, co chcieliście, to szło. Bo chcę, bo tak czuję, bo mogę. A teraz przychodzi coś innego. Czy to jest dla mnie, dla innych dobre? Czy ja liczę się z kimś innym? Czy. I tutaj właśnie przychodzi to wybaczenie. Wybaczenie radykalne sobie i komuś innemu. Umiejętność postawienia takiej grubej kreski, że wystarczy. Wystarczy tego morusania się i najwyższy czas albo to przegadać, albo po prostu już więcej do tego nie wracać. Wyjąć tą zadrę, nawet jeżeli miałoby się to równać z takim chwilowym bólem, z wielkim bólem, z płaczem, może nawet i z taką chwilą, kiedy już czuję, że nie wytrzymam więcej, ale to minie.
To minie tak, jak właśnie to wyjęcie tej zadry z palca. Chwila bólu, trochę krwi, może łez i przestanie. Będzie czyściej. Rana się zagoi, nawet jeżeli miałaby zostać blizna, to jednak będzie można iść do przodu. Tak więc wybaczajcie, wybaczajmy, żeby można było z tą nową wartością, z podejściem właśnie do tego, co jest w życiu ważne i co się liczy, iść do przodu. I tego Wam życzę z całego serca. Trzymajcie się, trzymajcie się. Do następnego.